Cześć! Witaj w kolejnym odcinku na kanale Tylko o Finansach. Jeżeli spodoba Ci się ten odcinek, to proszę Cię o pozostawienie łapki w górę, komentarza oraz subskrypcji, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś. A teraz zaczynamy. Najdroższe rozwody świata to nie tylko historia osobistych dramatów, ale także spektakularne przepływy finansowe, które nierzadko biją rekordy w skali globalnej. W przypadku najbogatszych ludzi na świecie majątki liczone w miliardach dolarów stają się przedmiotem złożonych i długotrwałych negocjacji, gdzie każdy szczegół może wpłynąć na finalne rozliczenia. W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o niektórych z najbardziej kosztownych rozwodów, które stały się głośnymi tematami w mediach. Rozwód legendarnego golfisty Tigera Woodsa z modelką Elin Nordegren wywołał burzę medialną głównie ze względu na skandale związane z licznymi zdradami Woodsa. Para rozwiodła się w dwa tysiące dziesiątym roku po sześciu latach małżeństwa, a Nordegren otrzymała odszkodowanie w wysokości stu milionów dolarów. Tiger Woods również poniósł ogromne straty wizerunkowe i finansowe, gdy wielu sponsorów zakończyło z nim współpracę. Oprócz tego legendarny golfista przyznał się także do seksoholizmu i udał się na terapię. Michael Jordan, jeden z najwybitniejszych koszykarzy w historii, rozwiódł się ze swoją żoną Juanitą Vanoy po siedemnastu latach małżeństwa. Juanita otrzymała sto sześćdziesiąt osiem milionów dolarów, co czyniło ten rozwód jednym z najdroższych w świecie sportu w tamtym czasie. Para miała wspólnie trójkę dzieci, a rozwód odbył się w sposób stosunkowo spokojny, bez większych skandali. Arnold Schwarzenegger, aktor i były gubernator Kalifornii, rozwiódł się z Marią Shriver po dwudziestu pięciu latach małżeństwa. Przyczyną rozwodu była zdrada Schwarzeneggera z gosposią, której zrobił przy okazji dziecko. Maria Shriver pochodzi z prominentnej rodziny Kennedych, co dodatkowo przyciągnęło uwagę mediów do tej sprawy. Szacuje się, że rozwód kosztował Arnolda około dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów, co stanowiło połowę jego majątku w tamtym czasie. Rosyjski miliarder i były właściciel klubu piłkarskiego Chelsea Roman Abramowicz rozwiódł się z Iriną Maladiną po szesnastu latach małżeństwa. Choć Irina miała otrzymać znacznie więcej, ostatecznie uzyskała około trzystu milionów dolarów, co w porównaniu z innymi rozwodami miliarderów może wydawać się skromną kwotą. Abramowicz, który zgromadził ogromny majątek na ropie naftowej i inwestycjach, nie został znacząco więc dotknięty finansowo po rozwodzie. Rozwód aktora Mela Gibsona z Robyn Moore zakończył się jedną z największych wypłat w Hollywood. Para rozwiodła się po trzydziestu jeden latach małżeństwa, a Robyn otrzymała około połowę majątku Gibsona, który wynosił w tamtym czasie około osiemset pięćdziesiąt milionów dolarów. Rozwód miał miejsce w czasie, gdy Gibson znajdował się w centrum licznych kontrowersji, co dodatkowo nadawało rozgłosu całej sprawie.
Rosyjski oligarcha i właściciel klubu piłkarskiego A S Monaco Dmitrij Rybołowlew rozwiódł się z Eleną po dwudziestu trzech latach małżeństwa. Początkowo żądania Eleny opiewały na kwotę około czterech i pół miliarda dolarów, co stanowiło połowę majątku Dmitrija. W kilku latach intensywnych batalii sądowych Elena otrzymała ostatecznie sześćset cztery miliony dolarów, a ten rozwód stał się symbolem długotrwałych i zawiłych negocjacji, które charakteryzują rozwody najbogatszych ludzi. Rupert Murdoch, magnat medialny stojący za takimi imperiami jak News Corporation, rozstał się z Anną po trzydziestu jeden latach małżeństwa. Anna Murdoch otrzymała około jeden przecinek siedem miliarda dolarów, z czego sto dziesięć milionów w gotówce. Ciekawostką w tym przypadku jest fakt, że Murdoch ożenił się ponownie z Wendi Deng zaledwie siedemnaście dni po sfinalizowaniu rozwodu z Anną, co wzbudziło wiele spekulacji. Mimo to ich rozwód nie zaszkodził pozycji Ruperta w świecie biznesu, a jego medialne imperium nadal się rozwijało. Rozwód francuskiego handlarza sztuki Aleka Wallsteina i jego żony Jacqueline jest jednym z najdroższych i najbardziej kontrowersyjnych w historii. Para była znana z luksusowego stylu życia, a sprawa rozwodowa przyciągnęła uwagę mediów, zwłaszcza ze względu na ekscentryczne upodobania Jacqueline, która zyskała przydomek kobieta kot z powodu licznych operacji plastycznych. Ostatecznie Jacqueline otrzymała dwa i pół miliarda dolarów od razu oraz sto milionów dolarów rocznie przez następne trzynaście lat. Rozwód ten nie tylko zabłysnął swoją wartością, ale również zdemaskował niezwykłe wydatki pary, takie jak utrzymywanie własnej stadnini koni i zakup wielu pałaców. Drugi najdroższy rozwód świata przypadł założycielowi Amazona, Jeffowi Bezosowi oraz jego żonie Mackenzie Scott. Para rozwiodła się po dwudziestu pięciu latach małżeństwa, a Mackenzie otrzymała około czterech procent akcji Amazona, co przekładało się na wartość około trzydziestu ośmiu miliardów dolarów. Mimo to Jeff Bezos pozostał najbogatszym człowiekiem świata po rozwodzie, a Mackenzie Scott po otrzymaniu tej fortuny stała się jedną z najbogatszych kobiet na świecie i od tego czasu regularnie oddaje znaczną część majątku na cele charytatywne. Scott, zdeterminowana, aby przeznaczyć swoją fortunę na filantropię, już do tej pory przekazała miliardy dolarów rocznie na różne organizacje. W maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku świat został zaskoczony wiadomością o rozwodzie Billa Gatesa, współzałożyciela Microsoftu oraz jego żony Melindy po dwudziestu siedmiu latach małżeństwa. Choć ostatecznie warunki podziału majątku nie zostały w pełni ujawnione, szacuje się, że ich wspólny majątek w czasie rozwodu wynosił około stu trzydziestu miliardów dolarów. Bill Gates przekazał Melindzie akcje o wartości kilkunastu miliardów dolarów, a ona sama stała się jedną z najbogatszych kobiet na świecie. Para oświadczyła, że będzie dalej współpracować w ramach fundacji Billa i Melindy Gatesów, czyli jednej z największych organizacji charytatywnych na świecie.
Najdroższe rozwody świata ukazują, jak złożone i kosztowne mogą być rozstania najbogatszych ludzi globu. A choć te kwoty wydawać mogą się ogromne, dla osób z takim majątkiem są one często tylko fragmentem ich fortuny. Często rozwody te nie tylko kończą związki, ale również znacząco wpływają na układ sił w świecie biznesu, filantropii i mediów. A dzisiaj byłoby to już na tyle. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, to proszę Cię o pozostawienie łapki w górę, komentarza i subskrypcji, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś. I teraz życzę Ci bogatego dnia. Cześć!
Materiał powstał dzięki współpracy z A B S Factoring Polska.